Cześć, ja jestem Pixpro i witam was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku postaram się stworzyć jakiś fajny diamentowy miecz. No słuchajcie, poza odcinkiem zrobiłem sobie jeden diamentowy na odrzut dwa, a drugi diamentowy na ostrość dwa i odrzut jeden. I dzisiaj się postaramy coś fajnego stworzyć. Tylko najpierw potrzebujemy się tu powymieniać trochę z naszymi villagerami. Cyk. Dobra, który mamy level? I dobra, i słuchajcie, i tutaj jeszcze sobie papier weźmiemy. Dobra, tu mamy całe, i tu mamy całe. I mamy dwudziesty ósmy level. Dobra, i słuchajcie, odłożymy to sobie tutaj. Poza odcinkiem trochę zboostowałem sobie tego. Niestety sprzedaję takie coś. Chociaż w sumie trzy już by miał poziom. Nie wiem, czy by to zrobić. No słuchajcie, potrzebuję jeszcze trochę levela. Więc co ja miałem zrobić? A, mieczyk, więc potrzebuję jeszcze jednego. Zrobimy sobie mieczyk. Patyków nie mam, świetnie. Mam tu w ogóle gdzieś patyki. Halo? Nic? Naprawdę? Dobra, mam patyki w tym, więc sobie tak zrobimy. A, jeszcze zapomniałem. Poza odcinkiem złapałem tu sobie villagera, zombie villagera. Jest to Grzesiek. Przywitajcie się z Grześkiem. Kiedyś, jak będziemy mieli potkę na... Potkę na słabość, to sobie go zrobimy i będzie naszym villagerem. O dobra, mam tu patyki, więc sobie tak wezmę. Idziemy sobie stworzyć mieczyk. Potrzebujemy jeszcze dwa levele, żeby sobie zenchantować go na trzydziesty poziom. Chociaż zobaczymy, co by na niego siadło. Od razu.
Ostrość trzy. Myślę, że to jest dosyć dobry pomysł. Więc yy, zobaczymy się zaraz, jak już będę miał trzydziesty level. Dobra, słuchajcie, właśnie mamy trzydziesty level. Więc idziemy zenchantować mieczyk na sharpness trójkę. I uwaga, czysta nie chce, niestety siadła. Więc myślę, że połączę sobie te dwa mieczyki i będę miał takie dwa mieczyki, o. Cztery, a tak trzy, ok. No i mamy teraźniejszy miecz, co będę teraz używał. Odrzut dwa, ostrość trzy. Tego możemy schować do skrzynki i tego tak samo. Więc już mamy bardzo fajny mieczyk. I słuchajcie, bo my mamy tego nowego kowala i on chce tu właśnie te diaksy. No i nie wiem, czy dać mu kilka, bo trzy diaksy już mu robi kolejny level. Czy raczej... Czekajcie, muszę sobie wziąć parę emeraldów. Czy raczej kupować to? Chociaż to mi się za bardzo nie opłaca. To też nie. To nic i to nic nie daje. Dobra, myślę, że po prostu weźmiemy sobie te trzy diaksiki, no. Muszę to jakoś przeżyć. I sobie po prostu to weźmiemy, bo diaksów już za bardzo nie mamy. Jak widzicie, zostanie nam pięć diaksików. To wystarcza na hełm. Więc słabo. No ale zobaczymy, co tu u niego będzie. Raz, dwa. O kurde. Trzy jeszcze nie daje. Dobra, dobijemy to tymi bucikami. Dobra, i zaraz zobaczymy, co on nam tu da. W ogóle zobaczcie, ile my tej zbroi już mamy. Mamy tutaj jedną prawie pełną skrzynkę zbroi i tutaj drugą skrzynkę zbroi. Dobra, i co ty nam, gościu, powiedz, sprzedajesz? Spodnie ochrona przed pociskami dwa i diamentowe buty niezniszczalność jeden. No myślę, że te buty niezniszczalność jeden sobie pokupujemy kilka. Ile to w ogóle mu daje? No trochę mu da. Myślę, że raz, dwa i chyba więcej nie trzeba będzie na niezniszczalność dwa. No raczej więcej już nie potrzebujemy. Gdzie ja to włożyłem? Tu.
Dobra. Tutaj mamy już dosyć fajny hełmik. Buty mamy tylko niezniszczalność i ochrona przed ogniem. Tutaj jeszcze możemy mu jeden level wbić, więc coś mu wejdzie. Dobra, jeszcze zobaczymy. Weźmiemy sobie trochę tych emeraldów. A ile na przykład spodnie tyle, buty tyle samo, ale buty są tańsze. Dobra, on już tyle, nie chce więcej butów. Dobra. Szkoda. A ten zapomniałem już, to tu sprzedawał na butach. A ochrona przed ogniem, hełm ochrona dwa. To ochrona przed ogniem, niezniszczalność jeden. Dobra, jedno wiaderko lawy to jeden emerald. Nie wiem, ile to będzie dawało. Dobra. Myślę, że no w sumie w tym odcinku to będzie wszystko. Stworzyliśmy nasz diamentowy mieczyk, którego teraz będziemy właśnie używać, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!